Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mamy czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, to słowo, które dzisiaj usłyszeliśmy, budzi wiele różnych pytań, zagadnień. Zechcemy parę z nich poruszyć. Po pierwsze, przyjmujemy, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga. Kwestia, w jaki sposób Bóg stworzył człowieka, jest kwestią drugorzędną. Słowo Boże mówi nam o tym, że Bóg zaangażował się osobiście w istnienie każdego z nas od samego początku ludzkości.
Człowiek bez Boga jest prochem, dlatego otrzymuje Boże tchnienie i te tchnienie czyni nas ludźmi. Łączy się w człowieku to, co przyrodzone, z tym, co nadprzyrodzone. To, co ziemskie, fizyczne, biologiczne, z tym, co duchowe. Bo człowiek jest bytem cielesno-duchowym. Skoro jesteśmy stworzeni przez Pana Boga na Jego obraz i podobieństwo i skoro Bóg jest miłością, to każdy z nas nosi w sobie po pierwsze pragnienie miłości, potrzebę kochania i potrzebę bycia kochanym. To nas upodabnia do Pana Boga. I można powiedzieć, że bez względu na to, jaka jest religia, bez względu na to, jaka jest kultura, to wyznajemy, że istnieje coś takiego, co nazywamy w teologii prawem naturalnym. Mianowicie jest to głos Boga, Stworzyciela, można powiedzieć jakiś taki kod zbawienia, kod stworzenia, który został zapisany w naszej naturze. I każdy z nas, kto ma możliwość używania rozumu, bez względu na to, w jakiej jest kulturze, w jakiej jest religii, może odkryć, że to prawo ma dwa nakazy, dwa imperatywy. Czyń dobro, unikaj zło. Co chcesz, żeby ludzie tobie czynili, ty im czyń podobnie. Tak zwana złota zasada, ona była znana rzeczywiście w środowisku pozachrześcijańskim, choćby w świecie greckim. Zatem widzimy, że to, co Słowo Boże mówi w pierwszym czytaniu, to Słowo nie jest daleko od ciebie, to prawo nie jest daleko od ciebie. Jest w twoim wnętrzu, w twoim sercu. I patrzymy, że dzięki naszemu rozumowi, który szuka prawdy, jesteśmy w stanie dostrzec, że z tej racji, że jesteśmy ludźmi, którzy żyją we wspólnocie, w relacjach, to jesteśmy w stanie spostrzec, że dobro przynosi nam przyjemność. Zatem chcemy tego dobra nie tylko dla siebie. Chcemy również te dobro czynić, bo skoro mi te dobro przynosi pożytek, przyjemność, to tak samo dzieje się z osobą, dla której te dobro czynię. Czyń dobro, unikaj zła, co chcesz, żeby ludzie tobie czynili, tym im czyń podobnie. To prawo jest bliskie twojego serca. Jest w twoim sercu. Tak Słowo Boże mówi. Człowiek jest w stanie je odczytać. I wszystko by było pięknie, ładnie, gdyby nie grzech pierworodny. Wielokrotnie już na ten temat mówiliśmy, że grzech czyni nieporządek. Czyni, można powiedzieć, taki rozdźwięk wewnętrzny w człowieku. Ponieważ grzech atakuje dwie władze. Grzech atakuje rozum.
Rozum jest odpowiedzialny za poznawanie prawdy. Zatem rozum ma problem z odczytaniem, co jest prawdziwe. To nie tylko to, że coraz zostajemy poddani różnym psychomanipulacjom. Ostatnie lata to normalnie wypisz, wymaluj, jak jesteśmy testowani. I tutaj naprawdę taka manipulacja, która idzie za pomocą mediów, jest majstersztyk. Więc łykamy wiele rzeczy. Gdzieś ten rozum odchodzi na bok. To jeszcze grzech, który uczyniliśmy, on osłabia nasze władze poznawcze. Ileż razy można słyszeć w konfesjonale pytanie, proszę księdza, czy to jest dobre? Czy tak powinno być? A czy to już jest grzech, czy nie? Dziś ta granica między dobrem a złem w tym świecie została tak upłynniona, tak zatarta, że człowiek często się gubi. Pytamy, co jest dobre, co jest prawdziwe. Grzech osłabia również wolę człowieka. Nawet kiedy jesteśmy w stanie poznać tą prawdę, poznać, czym jest dobro, to okazuje się, że to dobro najczęściej jest trudniejsze niż zło. Dlatego bardziej wybieramy to, co jest złe, bardziej może przyjemne, bardziej miłe, bardziej korzystne niż to, co jest dobre. I znowu ślad tego odczytujemy w Ewangelii. Przychodzi Żyd z zapytaniem, co ma czynić, by żyć wiecznie. Zachowuj przykazania. Zachowuj prawo. Oprócz tego prawa naturalnego, później mamy dekalog i tak dalej. I kiedy słyszy o miłości bliźniego, zadaje pytanie, no dobra, kto jest moim bliźnim? Tu wspaniale widzimy, jak bardzo grzech wchodzi także w relacje, czy można powiedzieć, w te nasze, w rzeczywistość wiary. Tu też następuje pewne zachwianie. Kto jest moim bliźnim? Nie dziwi nas to pytanie, dlatego że Żydzi w całej swojej historii zbawienia za bliźniego uważają Żyda. I my, nam Polakom, nie trzeba to tłumaczyć, chociaż jesteśmy oskarżani o antysemityzm i tak będziemy, chociaż Żydzi tutaj znaleźli na naszej ziemi najbardziej gościnną ziemię, najwięcej dobra otrzymali z naszego narodu i tak zawsze będziemy antysemitami, zawsze będą polskie obozy śmierci, zawsze Polacy to szmalcownicy. Po prostu musimy być zawsze na kolanach, to jest prosta sprawa. Niemniej rzeczywiście świat żydowski jest bardzo prosty. Żydzi goje. Koniec, kropka.
Oszukać Żyda to grzech, oszukać Goja chwała. I jakby popatrzeć na historię relacji z Żydami, rzeczywiście tak było. Także na naszej polskiej ziemi. Zatem to pytanie Żyda jest jak najbardziej sensowne. Kto jest moim bliźnim? Czy chodzi o wszystkich ludzi? Zobaczcie, jak grzech spowodował, że zaczęliśmy dzielić ludzi. Bliźni, nie bliźni, obcy. Tymczasem Słowo Boże mówi, czyń dobro, unikaj zło każdemu człowiekowi. Nie tylko tego, którego ja uważam za dobrego dla mnie. Zatem to prawo Boże zostaje doświadczone poprzez grzech. Gubimy się, kto jest moim bliźnim. Czy ten, kto źle mi czyni, jest również bliźnim? I dochodzimy teraz do sytuacji dobrego Samarytanina. Jeżeli się trochę orientujemy w relacjach Samarytan i Żydów, to mamy tę świadomość, że te relacje mniej więcej od V, VI wieku przed Chrystusem uległy znacznemu pogorszeniu. Miało na to wpływ pewne herezje, pewne schizmy, a później to już naleciałości, które powodowały, że Żydzi wobec Samarytan byli wrogami, tak jak Samarytanie wobec Żydów. Można to trochę porównać, zarówno Arabowie są Semitami i Żydzi są Semitami, a pomiędzy nami chemii miłości nie ma. Zatem pomiędzy Samarytanami, a pomiędzy Żydami jest wrogość. To nie jest nikt dobry w porównaniu do swojego narodu. I ciekawa rzecz, mija kapłan, mija lewita, być może w obawie o tak zwaną czystość rytualną, bo być może spieszą się na służbę, zatem prawem Bożym są w stanie sobie zasłonić leżącego na wpół zabitego człowieka. Niektórzy w imię wiary, w imię Boga potrafią wiele rzeczy wytłumaczyć i tym Panem Bogiem i modlitwą tak to wszystko łagodzić, że to już w ogóle człowieka nie widać. To, co też znamy dobrze pod pojęciem modli się pod figurą diabła ma za skórą, czyli powiedzmy sobie tak pobożni, że ludzi nie widzą. To właśnie jest taki kapłan lewita z dzisiejszej Ewangelii. Przechodzą obok i wreszcie mamy Samarytanina, wroga. Wroga. I teraz Samarytanin schodzi z bydlęcia, pomaga temu pobitemu człowiekowi. Nie pyta, kim on jest. Nie pyta, czy jest Żydem, czy Samarytaninem. Nie pyta, czy to jest jego wróg, czy nie wróg. Po prostu widzi człowieka. To, co zostało od samego początku dane nam w stworzeniu, widzi człowieka. Najpierw zobaczyć człowieka. Nie widzieć najpierw koloru skóry, nie widzieć najpierw orientacji seksualnej, nie widzieć najpierw kultury, nie wiadomo czego tam jeszcze. Najpierw zobaczyć człowieka.
I teraz ta Ewangelia jest taka bardzo bliska naszemu życiu na co dzień. Słowo Boże czyta nasze życie. Jesteśmy w przededniu krwawej niedzieli. W 1943 roku rozpętała się rzeź wołyńska. Kilkadziesiąt tysięcy, jeżeli niewiele więcej, na samym Wołyniu ponad 60 tysięcy, ale to idzie w setki tysięcy Polaków wymordowanych tylko dlatego, że byli Polakami, w imię nacjonalizmu ukraińskiego. Zdajemy sobie sprawę z tego, że tam też swoje zrobił Stalin, swoje zrobił Lenin, czystki etniczne itd., itd. Niemniej prawdą jest, że dokonano ludobójstwa na Wołyniu. Co ciekawe, przez 30 lat tak zwanej wolnej Polski żadna władza nigdy, nigdy nie upomniała się o te ofiary, by je godnie pochować. Naród, który boi się, wstydzi własnej historii. To jest straszne. I teraz odzywają się głosy nam, potomkom naszych rodaków pomordowanych. Teraz pomoc narodowi ukraińskiemu. Czy powinniśmy się tak zachować, czy nie? Czy otworzyć granice, czy nie? Otwierać swoje domy, czy nie otwierać swoich domów? Pomagać, czy nie? Wydaje się naprawdę to takie bardzo małostkowe, że nawet w obliczu tej wojny, bez względu na to, jak do niej podchodzić, bo na tę wojnę jest też tysiące różnych teorii, także mnóstwo manipulacji, to jednak mimo wszystko trzeba nam, jak ten Samarytanin, zobaczyć człowieka. To świadczy o naszej ludzkiej godności. Pomóc temu, kto ucieka, by ratować życie. Pomóc komuś, kto jest ofiarą. I wydaje się, że żaden człowiek, który chce odwoływać się do Boga, chce odwoływać się do prawa naturalnego, nie podważa prawa, obowiązku zejścia ze swojego bydlęcia. Tym bydlęciem może być duma, może być honor, może nie być nie wiadomo co tam jeszcze. Trzeba z niego zejść, by pomóc człowiekowi, który ginie, jest na wpół zabity. I to, co charakteryzuje nasz kochany naród polski, chociaż Ewangelia nie jest tylko do Polaków, żeby było jasne, ale my naprawdę mamy się czym szczycić, to to, że my jako Polacy naprawdę jesteśmy narodem bardzo otwartym, jesteśmy przesiąknięci Ewangelią. Czy chcemy, czy nie chcemy, oddychamy chrześcijaństwem. Chociaż wiele grzechów popełniamy i one gdzieś tam zaciemniają obraz, ale kolejny egzamin, można powiedzieć, zdany na szóstkę, bo to nie żadne władze państwowe, to mnóstwo Polaków, Polek, rodzin, które otwarły swoje podwoje przed ludźmi uciekającymi przed wojną.
I to jest naprawdę Ewangelia pisana życiem. Ewangelia, której się nie tłumaczy, nie wyszukuje niuansów, wprost pomóż swemu bliźniemu. I to jest naprawdę, to jest znak naszej wiary. To jest nasze chrześcijaństwo pisane konkretnie, tak, tak, nie, nie. Zatem ten człowiek schodzi z bydlęcia, pomaga, daje nawet na utrzymanie. I tylko dwie rzeczy chciałbym jeszcze dopowiedzieć do tego momentu. Pomoc musi być też roztropna, mądra. Pomoc ma też swoje granice. Samarytanin nie opłacił całego życia ofierze. Pomógł w sytuacji najbardziej koniecznej, kiedy ten stanie na nogi, żyj na swój rachunek. Wydaje się, że wiele napięć, które się dzieją w naszym społeczeństwie, także zmęczonych, także i tą biedą, która jest coraz większa. Przecież to widać. Także pewnymi nierównościami, które zostają wprowadzane urzędowo, tak jakby chcąc skłócić oba narody. Różne też doświadczenia osobiste, bo wielu z nas ma różne doświadczenia z tego otwartego serca. Niektórzy te serce niestety zostało pokaleczone. Też taka prawda. Pomagać roztropnie. Pomagać roztropnie. To nie tylko jest wobec narodu ukraińskiego. To jest to samo, co się dzieje, że niektórzy potrafili z opieki społecznej zrobić sposób życia. I są ludzie, którzy tyrają, pracują, odkładają, a są tacy, którzy wiedzą, gdzie co pójść i zawsze załatwią. Pomagać roztropnie, nie żyć za kogoś. To jest piękne, że Samarytanin płaci za to, co konieczne, ratuje życie. Ale kiedy wyzdrowiejesz, żyj na swój rachunek. I rzecz ostatnia, trzeba nam jeszcze zobaczyć jedną rzecz, bo bardzo często pomoc będziemy zawężać tylko do materii, właśnie do otwartego mieszkania, do podzielenia się pieniądzem i tak dalej. Proszę pamiętać o tym, że to zejście z Jerozolimy do Jerycha jest zejściem, można powiedzieć także takim duchowym, zejście w dół. Jerycho jest najniżej położonym miejscem na ziemi chyba. O ile pamiętam, około 200 metrów depresji. Jerozolima to góra, wzniesienie, zejście. Na naszych oczach mnóstwo ludzi schodzi w dół, w depresję. Nie tylko w sensie medycznym, ale w sensie duchowym. Trzeba nam coraz więcej Samarytan, którzy pomogą człowiekowi, który się gubi, który gdzieś nie wiem, schodzi na dno, zostaje pobijany przez ten świat. Potrzeba nam również widzieć tych ludzi jako biednych duchowo, którym my też mamy pomóc. Czasami to jest kwestia dobrego słowa, czasami kwestia wsparcia, obecności, bycia z. Szalenie ważne. Tak, niech Chrystus, dobry Samarytanin, da nam łaskę, byśmy odczytywali dobro, właściwie rozeznawali to dobro i byśmy nie tylko na rozeznawaniu się skupili, ale byśmy potrafili to dobro wkładać do życia. Amen.